Bardzo dużo osób, różne środowiska apelowały do mnie, abym w tych wyborach wystartował, tak naprawdę w jednym celu, aby pomóc odsunąć PiS od władzy. Ja nie miałem wątpliwości. Wie pan, ile razy został zmieniony Polski Ład w pierwszych trzech miesiącach? To była jakaś jedna wielka legislacyjna katastrofa. Przez ostatnie osiem lat poprzednia ekipa rządząca skutecznie manipulowała opinią publiczną, kłamała na temat Unii Europejskiej, obrzydzała tą Unię Europejską. Trzeba pamiętać o tym, po co powstała Unia Europejska. To jest najdłuższy okres w historii Europy bez wojny, tam gdzie jest Unia Europejska. Trzeba wysłać najbardziej doświadczonych i kompetentnych zawodników, którzy na tym boisku brukselskim będą potrafili grać.
Bez cienia fikcji, Kamil Rybikowski, jesteśmy na y, antenie Latarnika Kaliskiego. Zapraszam oczywiście tradycyjnie do subskrybowania naszego kanału. Wybory europejskie zbliżają się, kończą one ten maraton wyborczy, który zaczął się już z końcem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I widzimy się dzisiaj z człowiekiem, który jest czynnym uczestnikiem tego maratonu, Krzysztof Hetman, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, były europoseł, były, to już właściwie bardzo, bardzo nie, do niedawna bardzo, minister rozwoju i technologii w rządzie Donalda Tuska jest moim Państwa gościem. Bardzo dziękujemy, panie ministrze, za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. To ja bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Mówię tutaj o uczestniku maratonu, bo pan zarówno startował do Sejmu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak teraz ponownie wybiera się pan do Europarlamentu. W międzyczasie ta mm, przygoda, kariera, o piłkarzach często mówi się, że jak za długo nie pograli w jakimś klubie, to mają przygodę z piłką, a nie, a nie mieli kariery. Czy pan traktuje, no bo właśnie, skąd ta decyzja, żeby jednak po kilku miesiącach powrotu do krajowej polityki znów by starać się o mandat europosła?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bardzo chętnie to wytłumaczę. Ja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku faktycznie wystartowałem w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, ponieważ nie miałem najmniejszych wątpliwości, że nie mogę stać w roli kibica w tamtych wyborach, nie mogę stać z boku, zagrzewając moje koleżanki i kolegów do tej walki wyborczej. Ponadto bardzo dużo osób, różne środowiska apelowały do mnie, abym w tych wyborach wystartował, tak naprawdę w jednym celu, aby pomóc odsunąć PiS od władzy. Ja nie miałem wątpliwości w ubiegłym roku, że te wybory piętnastego października to są wybory najważniejsze po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. I cieszę się, że dołożyłem swoją cegiełkę do tego, że koalicja piętnastego października wygrała, przede wszystkim przejęła rządy i odsunęła PiS od władzy. Natomiast jeśli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego, biorąc pod uwagę to, jak istotne sprawy będą się decydowały dla Polski, dla Wielkopolski w tej zbliżającej się kadencji Parlamentu Europejskiego, w kierownictwie Polskiego Stronnictwa Ludowego nie było wątpliwości, że trzeba do Brukseli wysłać najbardziej doświadczonych i kompetentnych, idąc tą figurą retoryczną, którą pan tu zastosował, jeśli chodzi o piłkarzy. Trzeba wysłać najbardziej doświadczonych i kompetentnych zawodników, którzy na tym boisku brukselskim będą potrafili grać, znają tą murawę, na tym stadionie już wielokrotnie grali, byli, znają brukselskie korytarze, wiedzą, w które drzwi zapukać, z kim rozmawiać, wiedzą, jaki jest proces podejmowania decyzji w instytucjach unijnych. Zaproponowano mi ten start, jest to dla mnie spore wyzwanie, zgodziłem się i cieszę się, że jeśli cieszę się, że mogę walczyć tutaj o zaufanie i głosy wyborców z Wielkopolski, po to, jeśli oczywiście zostanie mi powierzony ten mandat, aby te najważniejsze sprawy dla Wielkopolski i Polski w najbliższej kadencji Parlamentu Europejskiego um, o nie walczyć, bo mam świadomość tego z mojej prawie dziesięcioletniej pracy w Parlamencie Europejskim. W poprzedniej kadencji byłem pierwszym wiceprzewodniczącym Komisji Rozwoju Regionalnego, to ta komisja, która programuje te wszystkie środki europejskie. Wiem, z jakimi wyzwaniami przyjdzie nam się mierzyć w tej zbliżającej się kadencji Parlamentu Europejskiego, jeśli chodzi o nowy budżet unijny, jeśli chodzi o nową perspektywę finansową Unii Europejskiej, także jeśli chodzi między innymi o wsparcie przemysłu obronnego, bo to będzie jeden z najważniejszych priorytetów Komisji i Parlamentu w zbliżającej się kadencji, a to jest nasza polska racja stanu.
Ale zanim jeszcze wrócę do tematów europejskich, to chciałbym zapytać o ten krótki, paromiesięczny okres pana pracy w ministerstwie.
Ale bardzo intensywny.
Właśnie, premier Kosiniak-Kamysz, żegnając pana ze stanowiska na Twitterze, żegnając pana po, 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 po tej już dymisji i zastąpieniu pana przez pana ministra Paszyka, wspomniał, że podjął się pan takiego wyzwania, jakby przywrócenia gospodarki na takie właściwe tory po, jak rozumiem, gorszym okresie poprzedników rządów, rządów i Prawa, Prawa i Sprawiedliwości. Co udało się według pana zrobić, co, jak, że, że, i, czy, czy może pan powiedzieć, że postawił pan takie swoje piętno na pracy tego przecież bardzo ważnego gospodarczego resortu?
Przyczyniłem się do obniżenia Z U S-u dla przedsiębiorców samozatrudnionych, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, ponieważ udało mi się przeprowadzić przez konsultacjach międzyrządowych, także przez Sejm, projekt ustawy dotyczący wakacji zusowskich, czyli ulgi związanej z możliwością niezapłacenia jednej składki społecznej do zusu. Po drugie, zostawiłem po sobie pierwszy bardzo duży pakiet deregulacji polskiej gospodarki, czyli usuwania barier związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Drugi pakiet także był już szykowany jeszcze za mojej obecności w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, ale przede wszystkim to, z czego mam ogromną satysfakcję, to to, że przed piętnastego października, myślę, że powie o tym panu każdy przedsiębiorca w tym kraju, także tutaj w Wielkopolsce, przedsiębiorcy mieli gigantyczny deficyt e, związany z możliwością konsultacji, rozmowy i dyskusji z, z rządem i z politykami poprzedniej, e, poprzedniej kadencji. Nikt ich nie słuchał. Traktowano ich tylko i wyłącznie jak cytrynę, którą trzeba wyciskać, chociażby słynny Polski Ład, chociażby kwestia składki zdrowotnej. Oni byli traktowani tylko i wyłącznie jako dostarczyciel pieniędzy do budżetu państwa. Nikt w ogóle nie interesował się ich, ich potrzebami, ich oczekiwaniami. Mam nadzieję, że nie tylko ja przywróciłem im tą wiarę w to, że rząd, politycy traktują ich jako bardzo ważnego partnera w konsultacjach, w rozmowach, bo wszystkie te sprawy, chociażby kwestia deregulacji, jest z nimi wydyskutowana. Powołałem specjalnego pełnomocnika do spraw dialogu gospodarczego i deregulacji. Stworzyliśmy odpowiedni zespół, który składa się z przedstawicieli różnych stowarzyszeń i związków pracodawców. Zapisaliśmy w tym pierwszym projekcie chociażby deregulacji skrócenie o połowę czasu kontroli, czy też odpowiedni czas vacatio legis, tak aby przedsiębiorcy mogli się przygotować do zmian, które są szykowane z punktu widzenia legislacji i ustawodawstwa.
Czyli rozumiem, że czasy chociażby takich przepisów jak opłata cukrowa wprowadzana, z opłatą cukrową to w ogóle tam były różne historie, no ale wprowadzana w każdym razie na kilka miesięcy przed wejściem w życie, czy tak jak Polski Ład, to są już czasy słusz, rozumiem, słusznie minione i one już nie będzie pokusy, no bo wiadomo, często jest tak, że przychodzi minister, który na przykład finansów, że potrzebuje tam dodatkowych środków do budżetu i jest pomysł na przykład, dobrze, wprowadźmy dosyć szybko jakiś nowy podatek.
Z dnia na
Rozumiem, że te czasy już nie wrócą.
nie wrócą. Znaczy to, to nie jest, przedsiębiorcy nie mają problemu z tym, że ktoś chciałby z nimi porozmawiać na temat jakiejś dodatkowej daniny. Oni muszą wiedzieć, dlaczego ona miałaby być, po co, na co miałyby być wydane te pieniądze. Muszą się do tego przygotować, trzeba to z nimi uzgodnić, skonsultować, wysłuchać ich, bo może nie jest to dobry pomysł. Natomiast problem polegał na tym przed piętnastego października, że nikt w ogóle z nimi nie rozmawiał. Wie pan, ile razy został zmieniony Polski Ład w pierwszych trzech miesiącach?
Wiem doskonale.
Powiem panu, powiem, ale nie wiem, czy nasi widzowie wiedzą. osiemset razy. osiemset razy został zmieniony Polski Ład w pierwszych trzech miesiącach. Znaczy, to, to, to była jakaś jedna wielka legislacyjna katastrofa. Chodzi o to, aby w sytuacji, w której wprowadzamy jakieś przepisy dotyczące regulowania, prowadzenia działalności gospodarczej, to muszą być po pierwsze te przepisy uzgodnione z, z przedsiębiorcami, z pracodawcami, a po drugie musi być odpowiedni e, e, czas na to, aby oni mogli się do tego przygotować.
Jakich mechanizmów tutaj wspomniał Pan o zespole, czy właśnie to będzie jakaś nowa forma konsultacji, czy też y, używanie, czy właśnie powinno być to używanie tych dotychczasowych mechanizmów, chociażby korzystanie, nie wiem, z, po, z wsparcia konsultacji z Radą Dialogu Społecznego.
Oczywiście, że tak. Rada Dialogu Społecznego pod przewodnictwem pani minister Dziemianowicz-Bąk rozpoczęła bardzo intensywną pracę. To jest właśnie miejsce, gdzie powinniśmy się konsultować nie tylko z pracodawcami, ale także z przedstawicielami związków zawodowych, ale w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, które jest no, Ministerstwem Gospodarki, jest miejsce, w którym ten głos przedsiębiorców musi być szczególnie wysłuchany i od pierwszego dnia, gdy wszedłem tylko do Ministerstwa Rozwoju i Technologii, tak właśnie było i od pierwszego dnia mieliśmy mnóstwo spotkań z Radą Przedsiębiorczości, która skupia największe zrzeszenia pracodawców. Powstał ten zespół, mieliśmy niezliczoną liczbę różnego rodzaju konferencji i konsultacji.
Wróćmy jeszcze do tematów europejskich. Według wszystkich badań opinii publicznej w dalszym ciągu Polacy są bardzo pozytywnie nastawieni do członkostwa Polski w Unii Europejskiej, jednakże widać pewien trend, że ta, ten odsetek ludzi popierających Unię Europejską w niewielkim stopniu, ale jednak maleje. Więc ta liczba przeciwników polskiego członkostwa w Unii się powiększa. Wydaje się, że może to być związane z no, ostatnio głośnymi tematami typu Europejski Zielony Ład, dyrektywa budynkowa, różnymi tutaj um, pomysłami, które budzą pewne kontrowersje. Z czego według Pana wynika ten, ten spadek i jak rozumiem, no bo występuje Pan jako tutaj zwolennik polskiej dalszej integracji z Unią Europejską,
Nie mam co do niej wątpliwości.
jak spowodować, żeby, że tak powiem, Polacy poczuli, że no, ta Unia jest dla nich czymś korzystnym i że warto w niej w dalszym ciągu być.
Najpierw odpowiem panu na pytanie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego spada to zaufanie do Unii Europejskiej wśród Polaków, mimo że ono wciąż jest jednak to zaufanie na wysokim poziomie. Są dwa powody. Po pierwsze, przez ostatnie osiem lat poprzednia ekipa rządząca skutecznie manipulowała opinią publiczną, kłamała na temat Unii Europejskiej, obrzydzała tą Unię Europejską. I powiem panu, że dla mnie, ja mam ten, to doświadczenie z Parlamentu Europejskiego, bo widziałem, jak Wielka Brytania wychodziła z Unii Europejskiej i pamiętam moją rozmowę z kolegami Brytyjczykami, którzy jeszcze byli w, w, w Parlamencie Europejskim i pytałem się ich, jak to możliwe, jak do tego doszło, że opinia publiczna w Wielkiej Brytanii um, tak zmieniła zdanie na temat Unii Europejskiej. Wie pan, co mi, co mi jeden z nich powiedział? Powiedział mi tak. I proszę zwrócić uwagę, czy czegoś to państwu nie przypomina. On powiedział mi tak. Słuchaj, właściwie gdy mieliśmy jakiekolwiek problemy w Wielkiej Brytanii w, w, w polityce krajowej, jeśli był jakiś problem związany z przeprowadzeniem jakichś nie, niepopularnych rzeczy w Wielkiej Brytanii wynikającej z pracy brytyjskiego parlamentu, a nie europejskiego parlamentu, no to zawsze zwalało się tą winę na Brukselę, zwalało się tą winę na Unię Europejską, bo tak po prostu było najłatwiej. I w ten sposób, zwalając tą winę na Brukselę, na Unię Europejską, co w ogóle nie miało związku z tymi wydarzeniami w Wielkiej Brytanii, doprowadzono właśnie do takiej sytuacji. Dokładnie tak samo przez ostatnie osiem lat wyglądała polityka w Polsce, gdzie poprzednia ekipa rządząca, jakakolwiek sprawa, co do której opinia publiczna miała wątpliwości albo protestowała, natychmiast jako winny wskazywano Unię Europejską. Druga sprawa związana jest z tym, że na przykładzie pana Janusza Wojciechowskiego, komisarza do spraw rolnictwa, mogliśmy się przekonać, co się dzieje, jeśli do Brukseli wysyła się niekompetentnych ludzi. PiS wysłał pana Janusza Wojciechowskiego na stanowisko komisarza rolnictwa. To, co mu się udało w ciągu ostatnich pięciu lat, to jedna rzecz. On połączył rolników niemalże z całej Europy w protestach przeciwko, e, przeciwko Zielonemu e, Ładowi. Oczywiście Zielony Ład jest, e, oczywiście Zielony Ład jest do rewizji, ale to, e, e, co musimy w tej chwili zrobić, to wytłumaczyć Polakom, o co toczy się gra w tej kampanii wyborczej. Bo po pierwsze w nadchodzącej kampanii, w nadchodzącej kadencji Parlamentu Europejskiego um, rozstrzygnie się sprawa ostatnich bardzo dużych europejskich pieniędzy dla Polski, także tutaj dla Wielkopolski, ponieważ od pierwszego dnia, jak tylko pierwszego lipca posłowie do Parlamentu Europejskiego zaczną pracę, proszę zwrócić uwagę, że to jest nieco ponad miesiąc, natychmiast rozpoczną się prace nad nowym budżetem Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego czwartego i muszą być tam ludzie, którzy mają doświadczenie i kompetencje i będą potrafili o te polskie i wielkopolskie sprawy tam zadbać. To będzie ostatnia szansa na bardzo duże, wielkie pieniądze, na bardzo duże europejskie pieniądze dla nas. Muszą być to ludzie, którzy będą wiedzieć, w jaki sposób argumentować i dbać o, o polski interes. I druga niezwykle ważna sprawa, która się rozstrzygnie w nadchodzącej kadencji, to jest sprawa wsparcia przemysłu obronnego w Unii Europejskiej. Coś, co z punktu widzenia Polski jest polską racją stanu, biorąc pod uwagę to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, nieobliczalność Federacji Rosyjskiej, Władimira Putina, to wsparcie przemysłu obronnego, takich zakładów, jakie są tutaj w Kaliszu, wytwórnie sprzętu komunikacyjnego P Z L, wszystkich ich kooperantów, Cegielskiego w Poznaniu, to jest niezwykle istotne, bo to będzie program wart blisko sto miliardów euro i trzeba tam zadbać o to, żeby właśnie takie zakłady pracy, ale także i mali i średni przedsiębiorcy, którzy mogą, mogliby produkować tak zwane produkty dual use podwójnego zastosowania, zarówno na rynek wojskowy, jak i rynek cywilny. W Turku jest taka firma, która to robi. Ja wczoraj miałem spotkanie z przedsiębiorcą tu z Wielkopolski u wojewody Maciejewskiego, który ma nieprawdopodobnie innowacyjny produkt właśnie takiego podwójnego zastosowania i dla nich ten program pomocowy byłby. To będą gigantyczne pieniądze, które mogą być kołem zamachowym zarówno dla polskiej gospodarki, wielkopolskiej gospodarki, a przede wszystkim biorąc pod uwagę to otoczenie geopolityczne, niebezpieczne, które się kompletnie nam rozchwiało, będzie budowało przede wszystkim bezpieczeństwo, bo to, co chciałbym Państwu powiedzieć, to to, że bardzo dużo mówimy o pieniądzach, jeśli chodzi o Unię Europejską. To Unię Europejską sprowadzamy właściwie tylko i wyłącznie do pieniędzy, do tych otwartych granic, do jednego, jednolitego rynku europejskiego, ale trzeba pamiętać o tym, po co powstała Unia Europejska, bo te ponad siedemdziesiąt lat temu kilku, e, kilka osób siadło i zaczęło się zastanawiać, co zrobić, żeby nigdy więcej nie doszło do e, pierwszej i drugiej wojny, po tych dramatach pierwszej i drugiej wojny światowej.
Wojny w Europie.
I wymyślili. Wymyślili Unię Europejską, ona się wtedy tak nie nazywała, ale proszę zwrócić uwagę, że odnieśli sukces. To jest najdłuższy okres w historii Europy bez wojny, tam gdzie jest Unia Europejska, bo oczywiście wojna zdarzyła się w Jugosławii, jest w Ukrainie, ale nie tam, gdzie jest Unia Europejska, więc chciałbym, żebyśmy pamiętali, jeśli miałbym zachęcać do Unii Europejskiej, zachęcać do pójścia na wybory, to proszę pamiętać, że Unia Europejska to nie tylko strefa rozwoju i pieniędzy, ale przede wszystkim strefa bezpieczeństwa.
Dobrze. Zapewne każdy panu zadaje to pytanie, dlaczego pan startuje z okręgu, którego, z którego pan nie jest. Ja zadam to pytanie trochę inaczej, żeby pan się już tak wiele razy nie powtarzał, odpowiadając na nie.
Ale ja bardzo chętnie wytłumaczę.
Ale nie, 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 bo to nie, nie o to chodzi. Bo praktycznie jesteśmy jednym z nielicznych państw w Europie, chyba Włosi, Irlandczycy jeszcze, gdzie znaczy większość państw w Europie wybiera jakby ogólnokrajowo swoich europarlamentarzystów.
Tak.
My mamy ten podział regionalny. Czy według pana on w ogóle ma sens? To znaczy, czy faktycznie europoseł ma na tyle dużo narzędzi, żeby działać konkretnie dla swojego regionu, czy to jednak potem i tak nie, na przykład przy tworzeniu prawa unijnego jednak nie patrzy się jedynie szeroko na polski interes?
Rzeczywiście ordynacja wyborcza, którą stosuje się w Polsce w wyborach do Parlamentu Europejskiego, jest przedziwna, wyjątkowa na skalę europejską. Nawet ostatnio się spotkałem z opinią, spotkałem osobę, która była zdumiona, była przekonana, że w całej Unii Europejskiej jest taka sama ordynacja wyborcza we wszystkich krajach do Parlamentu Europejskiego. Jak pan słusznie zauważył, nie. Każdy kraj ma swoją ordynację wyborczą. Ta polska jest przedziwna i wyjątkowa. I to powoduje właśnie takie decyzje polityczne kierownic poszczególnych partii o tym, kto z jakiego okręgu wyborczego startuje. I tutaj Polskie Stronnictwo Ludowe niczym się nie różni od, czy Trzeciej Drogi, nie różni się od innych partii politycznych. Natomiast nie mam najmniejszych wątpliwości, że po pierwsze powinniśmy podjąć dyskusję na temat ordynacji wyborczej do Parlamentu Europejskiego w Polsce. Po drugie, odpowiadając panu na to konkretne pytanie, oczywiście, że w Parlamencie Europejskim rozstrzyga się sprawy na poziomie krajowym, na poziomie państw członkowskich, jeśli chodzi o, o legislację, ale jeśli już rozmawiamy o konkretach, czyli na przykład o budżecie Unii Europejskiej, jeśli rozmawiamy o programie pomocowym na rzecz wsparcia przemysłu obronnego, to tutaj już są swego rodzaju narzędzia i możliwości do tego, aby zadbać o konkretny region, a nawet subregion. Bo proszę zwrócić uwagę, że mamy, jeśli chodzi o wschodnią Wielkopolskę, szczególnie jeśli chodzi o ziemię konińską, tam dokonuje się ogromna transformacja odchodzenia od wydobywania węgla brunatnego. Ja z panem premierem Buzkiem pracowałem przy stworzeniu Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, które, z którego właśnie ta ziemia konińska i pracownicy tych kopalni teraz korzystają. I ten Fundusz Sprawiedliwej Transformacji jest bardzo konkretnie ukierunkowany na konkretne nawet nie regiony, ale nawet subregiony w poszczególnych regionach w Polsce, więc także w Parlamencie Europejskim są narzędzia, możliwości do tego, aby zabiegać i załatwiać sprawy konkretnych nawet nie regionów, ale nawet subregionów w poszczególnych województwach w Polsce.
Wszyscy martwią się o frekwencję w wyborach europejskich. Ona już była niższa.
Jak co pięć lat.
O, wydaje mi się, że pięć lat temu to akurat ona była całkiem niezła.
Przyzwoita. Ale martwimy się jak co pięć lat.
Niezła, wydaje się, że <laughs> tak, tak, martwimy się, tak.
Ja nie powiedzi-, nie stwierdziłem, że była zła, tylko martwimy się co pięć lat.
Tak, no już był pewien taki negatywny, e, też nie, nie, ta frekwencja w wyborach samorządowych nie była też jakaś tragiczna, ona była druga najwyższa chyba w historii wyborów samorządowych, ale wszyscy pamiętający wynik z października byli trochę zawiedzeni tą frekwencją na wybory samorządowe.
No wiadomo, czerwiec, początek, już wszyscy myślą trochę o wakacjach, te wybory są takie trochę dla ludzi niezbyt chyba jeszcze przejrzyste. Jakby pan zachęcił ludzi do tego, obywateli, żeby jednak poświęcić te kilka minut na to, żeby udać się do najbliższego lokalu wyborczego? No i odwracam to pytanie, jeszcze tu daję to drugie pytanie, jak już się udadzą, to żeby zagłosować akurat na pana, akurat na Komitet Trzeciej Drogi, który wydaje się, no nie ma, a to zawsze jest problem takich komitetów, albo problem, albo zaleta, no że nie jest to formacja taka najbardziej polaryzacyjna, która tutaj mówi, że Unia jest święta, albo że jest, albo że jest fatalna. Dlaczego w takim razie warto w tych wyborach głosować?
Warto w tych wyborach głosować, dlatego że chyba na przestrzeni szczególnie ostatniego czasu przekonaliśmy się, że decyzje podejmowane w Parlamencie Europejskim, które tam zapadają, dotyczą, mogą dotyczyć i dotyczą każdego z nas, naszego codziennego życia. Pokazał to chociażby Zielony Ład, pokazały to także inne sytuacje związane na przykład z tym, że na początku poprzedniej kadencji z inicjatywy także mojej i moich kolegów z P S L u powołaliśmy specjalną komisję do spraw walki z rakiem. Stworzyliśmy specjalną strategię, zabezpieczyliśmy pieniądze w budżecie Unii Europejskiej na ten cel. Chcielibyśmy tą pracę, proszę Państwa, kontynuować, bo nie może być tak, że kod pocztowy będzie decydował o życiu i zdrowiu mieszkańców Europy, ponieważ dzisiaj problem polega na tym, że w Europie Zachodniej mamy, tam obywatele mają dostęp do najnowocześniejszych terapii i leków, które walczą z nowotworami, a do tych samych terapii, leków niestety nie mają dostępu tutaj Polacy ani obywatele Europy Środkowo-Wschodniej. Chcielibyśmy to zmienić. Tutaj ma ogromne pole do popisu Unia Europejska. Jesteśmy w stanie to zrobić i także w takich sprawach bardzo wrażliwych, jak walka z nowotworami, z rakiem, tutaj Unia Europejska może nam pomóc. Dlatego chciałbym, żeby każdy, kto z nas ogląda i słucha, wiedział o tym, że w Parlamencie Europejskim naprawdę rozstrzyga się sprawy, które dotyczą bądź mogą dotyczyć każdego z nas. A po drugie, to co mówiłem wcześniej, jeśli chcecie żyć Państwo w Europie zasobnej, a przede wszystkim bezpiecznej, podkreślam bezpiecznej, to naprawdę zachęcam do tego, żeby dziewiątego czerwca pójść do urn wyborczych. A jeśli chodzi o moją osobę, ja przedkładam mieszkańcom województwa wielkopolskiego, Wielkopolski moje doświadczenie i kompetencje z dziesięciu lat pracy w Parlamencie Europejskim Poznałem doskonale zasady i reguły tam obowiązujące. Nie muszę się uczyć tej pracy, nie muszę tracić czasu na to, aby podpatrywać, jak załatwiać te polskie, wielkopolskie sprawy, tylko od pierwszego dnia, od pierwszego lipca mogę wziąć się do tej, do tej, do tej pracy, siąść, negocjować te pieniądze, o których Państwu mówiłem i starać się rozwiązywać te problemy, które, które są zgłaszane podczas tej kampanii wyborczej i te, które będziemy chcieli w Parlamencie Europejskim rozwiązać. Przedkładam swoje doświadczenie, zarówno z, z to moje doświadczenie rządowe, to z tego rządu, który powstał w koalicji piętnastego października. Jeszcze wcześniej byłem wiceministrem rozwoju regionalnego w pierwszym rządzie pana premiera Tuska, którym wtedy kierowała jeszcze pani minister Elżbieta Bieńkowska. Mam doświadczenie samorządowe, bo byłem marszałkiem województwa, a także byłem, także miałem działalność gospodarczą, prowadziłem firmę doradczą, pomagałem pisać projekty, wnioski samorządowcom, przedsiębiorcom. Uważam, że mam pewne unikalne doświadczenie i wiedzę, mianowicie wiem, jak tworzy się budżet Unii Europejskiej dla poszczególnych państw członkowskich i znam tą pracę od strony Brukseli. Wiem, jak negocjuje się z Komisją Europejską z poziomu rządu polskiego, bo to także robiłem. Wiem, jak trzeba zadbać o pieniądze dla poszczególnych regionów polskich, bo pracując w samorządzie województwa tworzyłem regionalny program operacyjny i wreszcie wiem i rozumiem każdego beneficjenta, który boryka się z tą często zbyteczną biurokracją związaną ze środkami europejskimi, bo sam się z nią zmagałem jako ten, który pisał projekty, wnioski i pomagał innym beneficjentom. Więc przedkładam Państwu moje doświadczenie, moje kompetencje po to, aby walczyć o polskie, wielkopolskie sprawy tam w Parlamencie Europejskim.
Krzysztof Hetman był moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.